Witam. Chciałem pokazać brzuski, <clears throat> jakie już urosły. To to jeszcze są małe. Tam na działce mam większe. No ale dosyć spore są. Coś przyżarło. No. Dużo więcej tu było, ale nie przetrwały. Tam widać takie suche. No jeszcze żyją. Mam nadzieję, że przetrwają. Z dwadzieścia. Trochę ich tu jest. No. Elegancko. Brzuzeczki. Tu też mam jeszcze inne. To jest sumak octowiec, a to jest berberys. Jeden sumak tylko wyrósł. Dobry i jeden. Tu są berberysy. O, no, dla przykładu podam. Pokażę, jak tu brzoski są małe jeszcze. W tym. W jednym z katalpą. Malutkie są, po parę centymetrów. O, a tu mam inne. To jest ligustry. To jest winogron. Berberys. Cyprysy. Iglaki. No. Tu też jedna brzuska widać. No i tu lilak jest. No, ten. Czyli bez. Tu też widać lilak jest. I cyprys. No tu brzuski widać. Elegancko. Czekam na winogron, bo chciałbym mieć na płocie winogron. To jest czerwony winogron.
Hmm. I ten ligustr. Sporo ich jest. Nie, niedaleko tu są, były te czarne takie pseudo jagody. No i takie tam więcej mam kupę tych drzew. O, tam jest brzuski jeszcze stoją. Tam też nie urosły takie wielkie. Pudełko może za małe jest. No. Hmm. Nie za wielkie. Ale dużo ich tam było, jako garść sypałem. Wyrosły. Na działce mam większe jeszcze. Elegancko. Jestem zadowolony z tych brzuzek. Tu też mam coś. Tu jabłonki. Parę ligustrów tu widać. A tu brzuski. Też brzuski. No i jabłonka tu. A nie, to chwast jakiś, to nie jabłon. No tam dąb us uschł. Zapomniałem go podlać i usycha. Jeszcze żyje chyba, ale zaniedbałem go trochę. Róże też trochę pogniły. Ten grzyb się pojawił. Może przetrwają do następnego roku. Zobaczę. Mam nadzieję, że tak. Klon wyschł całkowicie. To jest klon. O. Dąb jeszcze żyje, ale to słabiutko już z nim, liście spadają. Trochę przewaliłem sprawę, ale trudno. Tam jeszcze żyją jakieś małe. Co to jest? Co to są te drzewka? Pewnie berbery, ten lilak. Znaczy, co ja gadam? Ligustr to chyba jest to. To ligustra to może być lilak. Nie wiem. Dokładnie nie wiem. Hmm. Hmm.
To, to może być lilak. No, dla mnie wygląda jak ligustr. Nieważne. Coś tu jest. W każdym razie. Tam orzechy są. Proszę. Tu je, jesion. Tam orzechy. Takie wielkie. Orzechy z tego roku. Takie ogromne rosły. Tu też jakieś brzuski. Lipy tu. No tu brzuski też. Mało słońca mają. Nie chcę, żeby powysychały tak. To słońce tak grzeje, że... O, elegancko. No. Koniec na razie.